Okej. Dobra, teraz możemy już całkiem wyjść. O, nie tak. Dobrze, już się ten dźwięk nie zaczyna, bo mówiłem 3 razy nagrywać, to chyba każdy by się wkurzył. Delikatnie mówiąc. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Albo idziemy, idziemy. Czuch, czuch, czuch. O, ludzie. Teraz uwaga na zombiaczków. To jest jeden. Nie, bucz mi tu, stary. Leżeć. No puść mnie. Chyba tu teraz. Tak. Cholera, mogłem... No, tu musimy znaleźć kolejną rzecz. Musimy się wrócić do safe roomu, muszę trochę się opróżnić. Ludzie. Szybciutko, Claire. Nudzisz mnie. Tak się ociągasz. Bum, bum. Dobra. Z czego ja tu zrezygnuję? Na razie z tego. Z karty. To też. Dobra. Na razie tyle. A i tak zaraz tu wrócę. Niestety. A może niestety.
Dobra, zabieramy to. Zabieraj Claire. Muszę oszczędzać już naprawdę te strzałki, bo później będą naprawdę potrzebne. Te wybuchowe. Później to ja będę wybuchał ze złości. Tak, tak. Dobra. Teraz chyba jeszcze nie zapisuję, bo się nie opłaca. Może się opłaca. Nie wiem. Dobra, tak. Czekajcie. Tak, tak, tak. Chyba wszystko. No chyba tak. Tylko to sobie jeszcze połączę. Okej. Może będę chodził z tą kartą jednak. Dobra, idziemy. Idziemy teraz na dół. Chyba tam trzeba użyć tego klucza jeszcze. Silvera Key. Ten odcinek będzie nudny, bo nic takiego konkretnego nie mówię. Nic śmiesznego. Tylko słuchajcie. Tu? Jest. Już my to będziemy mieli. Nie wiem jeszcze. O Jezus. Szlak. No dobra, użyję. Innego wyjścia nie ma. Wow, tu jest więcej ich? Jasny gwint! Ty gnoju. Już? Poległeś? Tak. Ach, cholera. Nie da się tu zaoszczędzić.
W ogóle po co tu się przyszło? Co coś jest? Ach. O ludzie. Nic ciekawego. Może coś tu... Nie. Tu coś jest? Nie. Po co tu się przyszło? A, już widzę. Okej, już mam takie drugie. Już wiem, gdzie to trzeba dać. Jeszcze posprawdzam, czy tu czegoś nie pominąłem. Ale chyba nie. Nie, jest wszystko ok, dobra. Teraz mogę iść zapisać. Czekajcie, a co to trzeba użyć tutaj? Już nie pamiętam. Co? TT? Nie, to nie. No. Biegniemy, Claire. Biegniemy szybko zapisać. Wow. Sobie tam bucz. Czekajcie, gdzie ja to miałem? Czekajcie, jak wyjdę tędy, tędy. Nie, ja wolę zapisać, wiecie? Na dzisiaj już zakończę. Może będzie to krótszy odcinek. Ale już jestem trochę zmęczony. Może dlatego tak mi nie idzie dzisiaj. No jeszcze takie jedno miałem. A jest, dobra. Już wiem, w ogóle wiem, gdzie trzeba dać je. Du, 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 du. Czekajcie, czekajcie. To sobie tak zrobię. To jedno zostawię jednak. Zapisek. Okej, wszystko.
Okej. Zapiszę sobie na drugim. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że ten odcinek będzie z tych krótszych. Ale po prostu nie zawsze się chce grać. To już sobie odłożę. I cóż, zapraszam was na kolejne odcinki przygód Claire Redfield, która się zakręciła wokół własnej osi. Chyba na tyle. Dobra, także trzymajcie się, ludziska.